Czy wiesz, że jedna nieprecyzyjna klauzula w umowie o dzieło może kosztować więcej niż całe zlecenie? Dziś porozmawiamy o tym, jak prawidłowo przygotować umowę o dzieło krok po kroku. Pokażę, gdzie na stronie mikroporady kropka p l znaleźć gotowy, bezpłatny wzór oraz na co szczególnie warto zwrócić uwagę przy jej podpisywaniu. Witam na kanale Akademii Liderów Innowacji i Przedsiębiorczości Fundacji doktora Bogusława Federa. Nazywam się Anna Mierzejewska, jestem radcą prawnym i pomagam przedsiębiorcom odnaleźć się w zawiłościach prawa, tak by chronić ich interesy. Po zalogowaniu do serwisu mikroporady kropka p l przechodzimy do zakładki Umowa, wybierz grupę umów, umowa o dzieło. Wyświetlają nam się wszystkie dostępne w serwisie umowy o dzieło. Dziś wybieramy umowę najbardziej ogólną. W opisie umowy widzimy jej źródło, czyli kodeks cywilny. Widzimy także, że jest to umowa rezultaty pracy, jaki ma osiągnąć wykonawca. Serwis proponuje nam wybór jednego z czterech wariantów. Wariant pierwszy, umowa o dzieło uniwersalna. Wariant drugi, umowa rezultatów w pracach materialno-technicznych. Wariant trzeci, umowa o wykonaniu utworu wartości niematerialnych. Wariant czwarty, umowa o wykonaniu utworu z przeniesieniem praw majątkowych. Wariant piąty, umowa o dzieło z osobą trudniącą się zawodowo wykonywaniem określonych czynności. Dzisiaj wybieramy umowę o dzieło uniwersalną. Jest to najczęściej wybierana umowa przez mikroprzedsiębiorców. Klikamy Pobierz wzór dokumentu, podgląd dokumentu. Po prawej stronie widzimy projekt umowy, po lewej natomiast komentarze, orzeczenia i uwagi. W uwadze pierwszej dowiadujemy się, w jaki sposób oznaczyć stronę umowy. Należy pamiętać, że zupełnie inaczej będziemy określać zamawiającego, który jest spółką wpisaną do Krajowego Rejestru Sądowego, a inaczej osobę fizyczną prowadzącą jednoosobową działalność gospodarczą. Podobnie inaczej będziemy określać wykonawcę, który jest spółką wpisaną do Krajowego Rejestru Sądowego, czy też osobą fizyczną prowadzącą jednoosobową działalność gospodarczą, a nawet osobą fizyczną, która takiej działalności nie prowadzi. W paragrafie pierwszym dotyczącym przedmiotu umowy znajdziemy informację, czym umowa o dzieło jest. Dowiemy się także, dlaczego umowa o dzieło jest umową tak zwanego rezultatu i czym ten rezultat jest. Umowa o dzieło w tym wariancie zawiera trzy uwagi i jeden komentarz. W komentarzu możemy zapoznać się z przyjętą linią orzeczniczą Sądu Najwyższego dotyczącą umowy o dzieło. Po zapoznaniu się z projektem umowy oraz zapoznaniu się z wszystkimi komentarzami, orzeczeniami i uwagami możemy pobrać wzór dokumentu. Wzór pobierze się na Twoim komputerze i zapisze w folderze pobrane. Wzór pobiera się w wersji Word. Każdy mikroprzedsiębiorca może dostosować go do swoich potrzeb.
Serwis mikroporady kropka p l umożliwia szybkie i bezpłatne przygotowanie umowy o dzieło w oparciu o aktualne przepisy prawa. Dodatkowe komentarze prawne dostępne przy wzorach ułatwiają dostosowanie dokumentu do indywidualnych potrzeb. Utrzymanie i rozwój serwisu możliwe są dzięki wsparciu finansowemu użytkowników. Darowiznę można przekazać za pośrednictwem strony głównej. Zachęcamy do śledzenia kolejnych odcinków poświęconych praktycznym aspektom prawa w codziennej działalności. I koniecznie daj znać w komentarzu, z jakimi trudnościami spotkałeś się w przygotowaniu umowy o dzieło. Czy większym wyzwaniem jest określenie rezultatu, czy może rozliczenie wynagrodzenia?